To właśnie nazywam muzyką. Stop! Dokąd to? Co tu się dzieje? Suzy, co robisz? Kim są ci ludzie? Nie wchodź na mój teren, przecież to ustaliłyśmy. To pracownicy, którzy pomogą mi upiększyć moją część. Upiększyć? Przecież nie budujesz tu pałacu. A skąd wiesz? Może i pałac. Może pan wchodzić, proszę.
Wow!
Pokaż mi ten plan. Ej, oddaj to! Stój, nie możesz przekroczyć linii. No i dobra, już skończyłam. Dziękuję, oto zapłata zgodnie z umową. Ale mi to plan.
Yeah.
Zaraz pokażę ci, jak zmienić pokój w coś naprawdę fajnego. W mgnieniu oka mogę stworzyć fajny domek pod łóżkiem. To będzie odjazd. Stawimy to tutaj i nie ma potrzeby zatrudniania pracowników. Co prawda poduszki nie chcą się trzymać. Co robisz? To był mój pomysł. Domek pod łóżkiem. Wstydź się, złodziejka. To nie był twój pomysł, żeby zrobić sobie domek pod łóżkiem. Nie oskarżaj mnie. W moim domku będzie o wiele fajniej. Kurczę, wiem. Jess, możesz na mnie patrzeć i mi zazdrościć. Bardzo dobrze się tu bawię. Właściwie to ja też zamierzam sobie zrobić fajne miejsce. Wow, zniżki na zabawki. Muszę odwiedzić ten sklep. Ręce precz, niczego nie dotykaj, możesz tylko patrzeć. Dobra, dobra, ja tylko patrzę. Nikt nie odważy się zabrać moich zabawek. Zwłaszcza za darmo. Wow, to Huggy Wuggy. Ręce! Pamiętam. Wow, a więc jest tu też wielki Huggy Wuggy. Oczywiście nie mam tyle pieniędzy, ale myślę, że rozwiążę ten problem, dopóki ochroniarz nie patrzy. Co się dzieje? Czuję, że coś jest nie tak. Ale co? Cześć, jak leci? A, gadająca zabawka! Pomocy! Muszę pilnie dostać się do mojego sekretnego pokoju. Jakie to straszne. Mam nadzieję, że nikt mnie tu nie znajdzie. A ja mogę się zrelaksować i odpocząć.
Witaj, kaczuszko. Opowiem ci, co właśnie zobaczyłem. Co za tchórzliwy ochroniarz. Ale ja nie jestem złodziejką, to wszystkie pieniądze, które mam. Mam nadzieję, że wystarczy. Suzy, spójrz! Też mam co położyć pod łóżkiem. I jest to coś znacznie fajniejszego niż zwykły koc. To jest koc Huggy Wuggy. Tak, Jess jest trochę dziwna. A teraz nadszedł czas na udekorowanie mojego pokoju plakatami i innymi fajnymi rzeczami, które stworzą przytulną atmosferę. Tak, mi też by się to przydało. Haha, mój domek wygląda fajniej niż twój. Ale to nie potrwa długo. Wymyślę sposób na upiększenie mojego pokoju. Co wy tu zbudowałyście? Tatusiu, mogę pożyczyć twoją torbę? Nie, chcę różową torbę, a nie plecak. Chcę być uczennicą.
Bye bye.
Bardzo dziękuję, jesteś taki dobry. Tu jest pięknie, zbudowały prawdziwy pałac. A, kto to jest? Huggy Wuggy. To świetna ochrona przed wszystkimi intruzami. Dzień dobry, w końcu przyniosłam mój esej. Czy mogłaby pani go sprawdzić? Jasne, najwyższy czas, Suzy. Pewnie jest pani głodna. Może ma pani ochotę na jabłko? Akurat mam tu przy sobie. No nie odmówiłabym. Oj, przepraszam, to przypadkiem. Następnym razem bądź ostrożniejsza. To moja szansa. Przykro mi, ale potrzebuję tej tablicy. Znalazłam. Ej, Suzy, gdzie jesteś? I gdzie jest moja tablica? Jak mam teraz prowadzić lekcję? Dobra, najważniejsze to się nie martwić. Znam sposób na wyrzucenie z siebie emocji. Proszę bardzo, a masz, złodziejko! Jabłko mówisz? A masz za jabłko, za tablicę! Jess, teraz mam coś o wiele fajniejszego niż twoje plakaty. Mogę narysować każdy plakat, jaki chcę. Możesz patrzeć i zazdrościć. Co? Skąd wzięłaś tablicę? Do czego w ogóle jest ci potrzebna? I tak nie umiesz rysować. Ja nie umiem rysować? To ty nigdy nie rysowałaś. Zaraz ci pokażę. Co ty? A psik! Wiesz, to naprawdę ci pasuje. Jakbyś tak właśnie miała wyglądać. Bardzo zabawne. Przez ciebie muszę się umyć. Pomysł z tablicą był genialny. Co może być fajniejszego niż wielki rysunek, który zawsze można zmienić?
Hmm.
Pokój należy uzupełnić słodkimi zabawkami, na przykład ta lampa w kształcie jednorożca.
Lampa? Komu potrzebna jest twoja lampa, gdy ma się cały sznur lampek? To raczej ty możesz mi zazdrościć. Tak, jest pięknie. Ojej, naprawdę. Co mam robić? Mój jednorożec wygląda teraz żałośnie. Zgadzam się, nie może się równać z moimi lampkami. Co robić? Ja też potrzebuję czegoś fajnego. I chyba wiem, gdzie można to dostać. Mam jednego małego przyjaciela. Jestem Hulk, zły i przerażający Hulk. Hej, Quentin, pomożesz mi? Potrzebuję twojego misia, mogę go wziąć? Mojego misia? Ale ja go uwielbiam. Dlatego nie, nie możesz. W kogo jesteś taki chciwy? A gdybym ci dała na przykład Nutellę? Oczywiście jestem tylko dzieckiem, ale nawet ja zdaję sobie sprawę, że to za mały słoiczek. Jaki chciwus. A co z chipsami? Pringles?
Oh my!
Chipsy? Tak, chętnie bym je zjadł, ale to nie wystarczy, potrzebuję czegoś innego. Dobra, został mi tylko kubełek lodów. To wystarczy? Wow, tak, daj mi je. No to mogę wziąć misia. Dobra, po prostu daj mi te lody. Hurra, dzięki ci bardzo, Quentin. Muszę już iść. Co to jest? Gdzie są lody? Oszukałaś mnie. Nie da się oszukać Quentina. Muszę natychmiast udać się do mojego domku. Patrzcie, moi wierni przyjaciele, ta dziewczyna mnie oszukała. Trzeba coś z nią zrobić. Narysuję na jej zdjęciu wąsy. Widzę, że Pikachu jest zachwycony tym pomysłem. Tak, jestem geniuszem zła. Dobrze ci tak, Suzy. Uff, chyba jeszcze nie zorientował się, że go oszukałam. Ale udało mi się zdobyć misia. Wreszcie będę mogła zrobić sobie prawdziwe niebo. Chmury, które świecą różnymi kolorami.
Yeah.
Och, to jest piękne. Muszę tylko włączyć światło. Rewelacja. To się nazywa oświetlenie. To lepsze niż jakiś tam sznur lampek. Na pewno będę głodna, więc lodówka pełna różnych smakołyków mi się przyda. Lodówka? Dokładnie, ale taka mi nie wystarczy. Chyba wiem, gdzie mogę znaleźć większą.
Mamo, przepraszam, później to zwrócę. Ojej, dokąd zmierzasz z taką dużą lodówką? Jedzenia nigdy za wiele. Co? Gdzie jest nasza lodówka? A gdzie są naczosy? Były dla gości. Nic nie rozumiem. Co tu się dzieje? Gdzie to wszystko przepada? Nie można się odwrócić nawet na chwilę. Mam nadzieję, że uda mi się chociaż uratować ciasto. Stop! Wiedziałam, że to ty. Jestem taka wściekła. Muszę natychmiast iść do mojego domku. No co jest, pajączku? Przyszłam, żeby się odstresować. Powinieneś wiedzieć, jak ciężko jest być matką nastolatki. Ale tutaj mogę zapomnieć o wszystkim i po prostu się zrelaksować. No, od razu inna sprawa. Lepiej już się czuję. Gdzie ty byłaś? I skąd masz ciasto? Jesteś po prostu zazdrosna, bo nie masz tortu. I co zamierzasz z nim zrobić? Wypić herbatę z Hagi Wagi. Nie przeszkadzaj mi. Mogłabyś się podzielić tym z przyjaciółką. Jestem taka zmęczona leżeniem. Fajnie jest mieć telewizor. Można obejrzeć tyle fajnych rzeczy. Widzisz, Jess? Ja się wcale nie nudzę. Właśnie, potrzebuję telewizora. Chyba znowu zgłodniałem. Pójdę do kuchni wziąć jakąś przekąskę. Bardzo potrzebuję telewizora. Mam nadzieję, że tata zrozumie. O, cześć! Co słychać? Yy, cześć! Nie musisz się martwić. Właśnie zobaczyłam, że y, twój telewizor jest przekrzywiony. Wielkie dzięki. E, czekaj, a gdzie jest mój telewizor? Mała złodziejka! No kto to widział? Kradzież w biały dzień. Wstydź się, muszę iść do domku. Kochanie, przyniosłam ci coś do picia. Chcesz kolę? A, wiem, gdzie on jest. Co ty tam robisz? Ojej, zamknij drzwi, jak ci nie wstyd!
Co zrobiłaś? To telewizor tatusia. Nie jest ci wstyd? Mnie? Po prostu jesteś zazdrosna. Teraz mogę oglądać i słuchać, czego tylko chcę. Nie, to jakieś nudy. No a tego sobie posłuchamy. To okropne, nie wytrzymam tego. Jestem już zmęczona, znowu mi się nudzi. A mnie czeka wspaniała zabawa. Zobacz, co przyniosłam. To prawdziwa bitwa taneczna. Zaraz cię załatwię. Obserwuj i ucz się. Co? Co ja cię pokonam? Raczej ty obserwuj i się ucz. Jak super! Zgadzam się! Wygrałyśmy! Gratuluję! Siostrzyczko, musimy to robić częściej. Zgadzam się. No to co, bawimy się dalej? Tak! Ojej, jest tak nudno, że w ogóle nie wiem, co robić. O, Suzy! Ciekawe, co ona znowu knuje. Najwyraźniej ma jakiś plan. Potrzebuję drabiny. Ojej, jak tu głośno i skąd się wzięło tyle kurzu? Wow! Gotowe! Wprowadziłam swój genialny plan w życie. Jest jeszcze lepiej niż na papierze. To moja wymarzona sypialnia. Suzy, po co to wszystko zbudowałaś? Żebym mogła mieć własne terytorium. Skoro tak, to ja też coś wymyślę. Ojej, jak tu dużo śmieci. Skąd one się wzięły? Chyba po prostu zapomniałem posprzątać. Co się dzieje? Skąd się wzięły te wszystkie papierki? Ała, moja głowa! Zak, co ty robisz? Dlaczego rzucasz we mnie tymi wszystkimi śmieciami? Wprowadzam swój plan w życie. No jeszcze muszę go dopracować. Wygląda na trochę niedokończony, ale dobra, zrobię to później. Spójrz, Suzy, zrobiłem taki sam kącik jak twój.
Oh yeah.
Wielkie mi rzeczy, nic nadzwyczajnego. Skoro Zak śpi, to podkradnę mu poduszkę. Co ty robisz, Suzy? To moje, oddaj to! Nie, nawet nie mam zamiaru. Wszystkie te poduszki są teraz moje. No jeszcze czego, akurat ta jest moja. Puszczaj, bo ją rozerwiesz! Już ją podarłem, dobrze ci tak. Nie chcesz się dzielić? No to masz. Dobra, i tak mam dużo więcej poduszek od ciebie, zabieraj to. Co zrobić z tymi strzępami? Wiem, mam pomysł! I pyszny obiad gotowy.
No indyk wygląda niesamowicie, ale teraz go nie chcę. Wezmę tylko obrus i uciekam. Ups, wszystko zepsułem. No, trudno. Co tu się dzieje? Dlaczego na podłodze leżą talerze? Mój idealny obiad został zrujnowany. Dobra, muszę lecieć, pa! A ja muszę się teraz uspokoić. Moje nerwy są bardzo napięte. Jak dobrze, że mam pokój popyt. Pomaga mi się zrelaksować. Niesamowite. Hamak to genialne rozwiązanie. A teraz urządźmy imprezę zombie. Przerażające, prawda? Co to jest? Zak, chcę cię zapytać o to samo. Co to jest? Wygląda jak latający spodek. Też coś takiego chcę. Suzy, to jest najprostszy przykład. Ale nie wiem, jak go rozwiązać. Ojej, chwileczkę. Zobaczyłam coś, czego potrzebuję. Ej, nadal tu jestem. Podobnie jak ten przykład. Dziękuję za przypomnienie. Na pewno go rozwiążę, ale innym razem. Teraz potrzebuję tych kolorowych karteczek. Złodziejka! Nie ujdzie ci to na sucho. Suzy, trafiasz na czarną listę. Dopadnę cię, łobuziaro. Gotowe. Dostaniesz nauczkę. Niesamowite, z tych karteczek wyszła tęczowa ściana. Jest przepiękna. Wygląda bardzo ładnie. Chyba Zak gdzieś poszedł. Świetnie. Najwyższy czas na przekąskę. Dobrze, że moja lodówka jest zawsze pełna słodyczy. Zak, co ty robisz? Jem czekoladę, nie widzisz? Trzymaj się z dala od moich słodyczy. Mam lepszy pomysł. Wezmę coś pysznego z automatu. Kurczę, nie mam pieniędzy. Co ja teraz zrobię? O, chyba coś wypadło. Tak, to KitKat. Wow, więc nie potrzebuję kasy. Spróbuję jeszcze kilku uderzeń. To działa! Słodycze sypią się jeden po drugim. Świetnie! No to kontynuuję. Cześć, czy chcesz mi powiedzieć, co się tutaj dzieje? Ups, to policjant. Nie poznałem go od razu. Chyba muszę już iść. Co ty robisz? Oddaj mi tę odznakę. Ups, przypadkiem mi wypadła. Muszę szybko zabrać automat, dopóki nie wrócił. Hurra, znalazłem moją odznakę. Gdzie się podział ten chłopak? To dziwne, nie ma też automatu. Kurczę, dałem mu uciec. No trudno. Powiedzmy, że dziś nie jest mój dzień. Muszę natychmiast udać się na odpoczynek do mojego sekretnego pokoju.
Mmm, uwielbiam koktajle. Czuję się jak w raju. Jak tu fajnie. Niewiele zostało do zrobienia. Już prawie mam ten automat w pokoju. Brakuje mi tchu. Co to jest? Automat ze słodyczami? Dokładnie. A teraz jest mój. Jest tysiąc razy lepszy niż twoja mała lodówka. Chyba muszę trochę odpocząć. Miłych snów. No dalej, naprzód. Uda nam się. Właśnie tak, wspaniale. Uwielbiam grać na konsoli, to świetna zabawa. Wow, konsola. To wygląda fajniej niż moje lalki. Zak, daj mi zagrać, ja też chcę. Stój! Nie możesz przekroczyć tej granicy. Zak, przestań, to jest nasz wspólny pokój. Skoro tak, to wypowiadam ci wojnę. Wkrótce przesunę tę granicę. Co to jest? O nie, to bomba! Miłego lotu, Zak. Świetnie, teraz to ja mam joystick. No to zaczynam grę. Suzy w końcu dopięła swego. Jesteś wredna, wiesz? Wojna, mówisz? No dobra, przyjmuję wyzwanie. Auć, to boli! Kręci mi się w głowie. Nie trzeba było naruszać mojej granicy. Dałeś się nabrać, a masz! Specjalnie udawałam, że mnie znokautowałeś. Koniec z tobą, teraz już nic mnie nie powstrzyma. Co tu się dzieje? Dlaczego robicie tyle hałasu? O, widzę, że bawicie się razem, jak miło. No dobra robota. Teraz masz kłopoty, trzymaj się! Nasza walka się jeszcze nie skończyła. Trzeba wyrównać rachunki i dowiedzieć się, kto jest lepszy. Zobaczmy, jak radzi sobie wróg. Tak, widzę Suzy. Nadszedł czas na główny atak. Uwaga, nadchodzę i mam niebezpieczną broń. Suzy, radzę ci się poddać, bo inaczej będzie jeszcze gorzej. Właśnie tak dopadłem cię. Ej, czemu milczysz? O nie, to fałszywka! Podsunęła mi sztuczne nogi, jak mogłem się na to nabrać? Niespodzianka, Zak. A masz! Nie powinieneś był wchodzić na moje terytorium. Zostaw mnie natychmiast! Nic nie widzę! Zaraz się przewrócę! Mam cię! A właśnie, że nie! Ja już uciekłem! Ręce do góry, Suzy, poddaj się! Czy ty do mnie właśnie strzeliłeś? Już po tobie! Koniec gry! Suzy, przestań, przestań! Musimy się uspokoić! Chyba troszkę przesadziliśmy. Zgadzam się, teraz nasz pokój nie wygląda dobrze. Może się pogodzimy. Dobry pomysł, sama chciałam to zaproponować.
Suzy, spójrz, co za trafienie! Całkiem fajne, prawda? Masz ochotę na coś pysznego? Właśnie podjechała ciężarówka pełna smakołyków. Dziękuję, Zak, jesteś taki miły. Nie ma za co, Suzy. Dla ciebie wszystko. No to może zagrajmy razem. Witam wszystkich ponownie. Pozwólcie, że przedstawię wam zasady gry. Wszyscy chowają się do kartonów, a ja sprawdzam je za pomocą moich narzędzi. Jestem pewna, że nikt mnie nie znajdzie. Doskonale się ukryłam. Nie muszę się martwić. Nawet jeśli zostanę złapany, nie poddam się. Ojej, tak się boję! Muszę sprawdzić, co tam się dzieje. Lepiej zrobię dziurę i popatrzę. Świetnie, teraz czuję się troszkę bezpieczniej. Mam wszystko pod kontrolą. Szukam celu, szukam celu. Widzę ruch gałek ocznych. Idę do celu. Tylko nie to! Spaliłam swoją kryjówkę, mogłam siedzieć cicho. Nie widać żadnego ruchu gałek ocznych. Cel zgubiony. Sprawdzę to pudełko. Przykładam do niego przepychacz i zaczynam. Tak jest. A masz! Jeśli ktoś tam jest, to ma kłopoty. Wygląda na to, że miałam szczęście i mnie nie znalazła. Nie chciałabym być w tamtym pudełku. Będę siedzieć cicho jak mysz. Nie ruszam się i nie oddycham. Tak się boję! Pudełko jest zniszczone, jest puste. Pomyliłam cel. Będę musiała szukać dalej. Czas na wybór narzędzia do drugiego testu. Wezmę pistolet na wodę. Pasuje mi ten kolor. Tylko nie to. Myślę, że ktoś tu nadchodzi. Bardzo się denerwuję. Boże, to dźwięk broni! Ostatnio mi się poszczęściło. Mam nadzieję, że tym razem też tak będzie. Przestańcie się bawić. Tym razem mówię poważnie. Szukam celu. Sprawdzam ruch. To pudełko się trzęsie. Ognia! Ognia! O nie, tylko nie to! O nie, znalazła mnie! Przegrałaś. Ręce do góry. Minus jeden. Brawo, ja. Czas wybrać poważniejszą broń. Może dynamit? Nie. Balon z wodą? Też nie. Szukam dalej. Tak, okulary laserowe będą świetne. Doskonałe. Najwyższy czas je przymierzyć. Będą idealne. Włączam tryb polowania. No włączaj się! Dlaczego laser jest tak silny? Ups, spaliłam kilka pudeł.
No trudno. Chyba czuję spaleniznę. Muszę zobaczyć, co się dzieje. To straszne. Ma laserowe okulary. A ja, a masz! I ty też. Te kartony są puste. Muszę szukać dalej. Tylko nie to! Idzie w moją stronę. Muszę coś wymyślić. Wiem. Wezwę pomoc, wyciągną mnie stąd. Nie milczcie tak. Chcę was zobaczyć. Myślę, że w tym pudełku ktoś jest. Kurczę, nie mogę złapać sygnału. Lucy, cześć, jak się masz? Pomóż mi, naprawdę się boję. Czy mnie słyszysz? Jestem w pudełku. Lepiej tak nie krzycz. Chociaż, dlaczego nie? Przykro mi, Lucy, ale muszę się ciebie pozbyć, żeby nie zostać wyrzuconym z gry. O nie, o nie, ktoś do mnie dzwoni! Słyszę telefon. Już biegnę. Wydaje mi się, że ten dźwięk dobiega stąd. Cześć, dobrze cię widzieć. Cześć, Lucy. Tak długo cię szukałam. Nowa runda, nowa broń. Tym razem wybrałam dmuchany młotek. Au, to boli! Ugryzłam się w palec. Pudełko się rusza. Chyba mam nowy cel. To świetny początek. O nie, znalazła mnie. Zbliża się. Już jestem. Muszę wiać. Hurra, zrobiłam dziurę w pudełku. To moja jedyna szansa na ucieczkę. Mam cię. A masz. Dorwałam cię. Karton jest pusty, ale widziałam, że się ruszał. Nie rozumiem tego. Coś przegapiłam? Będę musiała szukać dalej. Cudem udało mi się uciec. Wygląda na to, że szczęście jest dziś po mojej stronie. Muszę wybrać nowe pudło, zanim ono mnie zauważy. To będzie dobre. Otworzyłam je świetnie. Rozgoszczę się. Jak tu miło. Ojej, chyba ktoś chucha mi w kark. O, cześć. Przepraszam, nie wiedziałam, że tu ktoś jest. Bomba czy tort? Tort czy bomba? Myślę, że wybór jest oczywisty. Tym razem zamierzam zagrać na wielką skalę. Czujnik ruchu włączony? Szuka celu. Przesuń się, musimy współpracować, bo inaczej oboje zostaniemy znalezieni. Wykryto ruch. Widzę cel. Teraz wiem, gdzie podłożyć bombę. Cel, wyznaczanie trajektorii, ognia. Co to jest? O nie! To bomba! Przez ciebie nas znalazła, zginiemy! Miałam rację. Minus dwa naraz. To dopiero szczęście. No i proszę, przegraliśmy. Co to było? Nie wiem, ale myślę, że lepiej będzie, jeśli znowu się schowamy. Uciekajmy, by ratować życie! Obawiam się, że to nie ma sensu. Nadal bierzecie udział w grze.
Gdzie my jesteśmy? Myślę, że udało nam się uciec. Pospieszmy się i ukryjmy na wypadek, gdyby nas dogoniła. Ja stanę tutaj. Mam nadzieję, że nie będzie mnie widać. Niech ktoś mnie podsadzi. Nie mogę tam wejść. Sorry, ale nie mam czasu. Jeszcze nie zdążyłem się ukryć. Głupi basen. Widać mnie pod nim. Co robić? Wiem, pędzle, farby mogą mi się przydać. Chodźcie tutaj. Coś wymyśliłem. Możemy to wykorzystać do kamuflażu.
Yes!
To świetny pomysł, Ted. Rewelacja. Pomalujmy się tak, żeby pasowało do wystroju i nikt nas nie znajdzie. Tak, po prostu znikniemy w przestrzeni.
Hmm.
Tęskniliście za mną? Już jestem. Chcę was jak najszybciej zobaczyć. Dziwne. Wygląda na to, że pokój jest pusty, ale nie poddam się. Nadszedł czas, aby wybrać nową broń. Tym razem użyję balonu z wodą. No hej, mam dla was niespodziankę. Wychodźcie, żeby ją zobaczyć. Nikt nie odpowiada. Muszę aktywować czujnik ruchu. Uff, wygląda na to, że przeszła. Nie widziała mnie. Skanuję. Na razie czysto. Nie widzę żadnego ruchu. Idę dalej. Uff, wreszcie mogę odetchnąć. Trudno było mi to znieść. Ruch został wykryty. Mam cię! Ten balonik z wodą trafia do ciebie. Nie rób tego, proszę! Chcę grać dalej. O nie, jestem przemoczony do suchej nitki. Daj mi szansę! Świetnie, zostało dwóch graczy. Dobrze mi idzie.